Przed nami kolejna edycja Antidotum Airshow. W ubiegłym roku tutaj przejawiło się przez leszczyńskie lotnisko 60 tysięcy osób. W tym roku, jak przewidują organizatorzy?
W tym roku 80 tysięcy, czyli 40 tysięcy na dzień wewnątrz terenu dla publiczności i dużo też na zewnątrz zawsze. Więc praktycznie drugie Leszno się tutaj znajduje w tych okolicach. Sobota już wyprzedana na 5 tygodni przed imprezą, piątkowe bilety są jeszcze dostępne. Natomiast w zeszłym roku też mniej więcej bodajże 7 dni przed imprezą piątek też już był wyprzedany, więc jak ktoś już jest pewny, że się wybiera, to lepiej nie zwlekać z zakupem.
Już w zeszłym roku tutaj w piątek pogoda dała nam niestety popalić, więc bardzo, bardzo trzymamy kciuki, żeby w tym roku nas oszczędziła.
Antidotum słynie z różnorodności, więc mamy od samolotów z dopalaczami przez odrzutowce takie ciche trochę z dźwiękiem odkurzacza, by można by powiedzieć, po grupy akrobacyjne, ale też takie lekkie lotnictwo, czyli ultralighty, motolotnie, paralotnie, więc naprawdę wszyscy mogą znaleźć to, co lubią w lotnictwie i chcemy pokazać, że każda forma jest atrakcyjna. Siły powietrzne też chcą tutaj zaznaczyć swoją obecność. No i też warto wspomnieć o maszynach historycznych, bo w tym roku cały przekrój od Spitfire'a przez P-38 po B-25, więc absolutnie rarytasy, jeżeli chodzi o lotnictwo historyczne. Właściwie można by powiedzieć, że połowa tegorocznego składu jest odświeżonym składem. Wiadomo, że program się składa z około 46 elementów, więc to jest dużo tych pokazów. Pewnie w Europie nie ma aż tak wiele, żeby wymienić 100% składu, ale też no, impreza jest raz w roku, więc te niezapomniane momenty z zeszłego roku warto powtórzyć.